Gdzie ja jestem? Cholera, mówiłem ci, żebyś mnie zostawił w spokoju.
Taki naiwny, taki głupi.
Zamknij się.
Dobrze wiesz, że bez mojej pomocy nie dasz rady pokonać Sebusa, wiesz to, ale nie chcesz dalej mnie wypuścić, albo to jest odwaga, albo głupota. No dalej, wypuść mnie, no dalej, wiem, że tego chcesz.
Chcę czego? Kolejnej zagłady? Kolejnych ofiar? Nie dziękuję.
Jak sobie chcesz.
Przybyli szybciej niż się tego spodziewałem. Około trzydziestu ludzi, w tym ci cali elitarni wojownicy Darona, żenada. H M M M, dziesięciu z kuszami, reszta wręcz chcą nas powyszczelać. Chyba nie myślą, że im się to uda. To jakieś żarty. Idealnie na rozgrzewkę. Posłuchaj, tych wojowników zabiję własnoręcznie, nie mieszajcie się w to, to paladyni, a ja nienawidzę paladynów. I, w dodatku, przyda mi się mała rozgrzewka. Człowieku, to samobójstwo, ale dobra, jak chcesz to idź. Aha, i jak już tam będziesz, to powiedz, że Kisame przysyła pozdrowienia. Zaczekaj. Postaraj się nie umrzeć. Rozstrzelać go. Tomekson daje sobie radę, aż mnie serce boli, że nie ma mnie tam. Wyglądasz, jakby cię coś gnębiło. Chcę zbudować lepszy świat, chcę wiecznego pokoju na świecie, ale bez bestii nie uda mi się to. Kiedy próbowałem ją wyzwolić z ciała Gothic Warriora ostatnim razem, to ona nie chciała wyjść, nie chciała wyjść na wolność. Dlaczego? Nie mogła wiedzieć, co chcę zrobić. Jest mała szansa, że Gothic Warrior ją kontroluje. Kontrolować bestię? To w ogóle możliwe? Cholera, jeśli to prawda, to mamy problem, wielki problem. W dodatku Daron za wszelką cenę próbuje chronić Gothic Warriora. Muszę zaczekać do śmierci tego starego capa. Spokojnie, Qman jest już blisko zwycięstwa. Raz, dwa zniszczy Darona, zresztą posiada już trzy moce strażników, Daron to nie jest dla niego żaden problem. Ta, ale jak myślisz, jak długo wytrzyma nacisk trzech mocy, to tylko człowiek nie jest w stanie utrzymać tak wielkiej energii. Qman jest za bardzo łapczywy. Cholera, nienawidzę jak masz rację, Sebus.
Daron powiedział, że cię tu znajdę. Czego chcesz? Wydajesz się być zmartwiony, o co chodzi? Widzisz, on powiedział, powiedział, że sam nie pokonam Sebusa, że tylko zginę. Jaki on? Cieniostwór. Jaki znów cieniostwór? Widzę, że nie znasz mojej historii, pozwól, że ci ją opowiem. W Khorinis nie zawsze było miło. Dwadzieścia lat temu wielka bestia, cieniostwór, cieniostwór zaatakował Khorinis, ale to nie był zwykły cieniostwór, był on zrobiony z czystej mocy magicznej. Kiedy napadł na miasto, ech, to była klęska. Zginęło wtedy wiele niewinnych istnień. Nikt nie był w stanie go powstrzymać, nikt oprócz czwartego wielkiego lorda Khorinis. Zapieczętował on cieniostwora w moim ciele, niestety robiąc to poległ. Ja, ja nie wiedziałem, o Boże. Teraz już wiesz, jaka jest moja historia. Ha ha ha, tylko na tyle stać Darona? Wasza trójka zginie w męczarniach. Haha, Daron już nie żyje. Jak śmiesz tak mówić? Jakieś ostatnie życzenie? Nie zabiję was tylko dlatego, bo jesteście mi potrzebni. Ech, masz szczęście. Dobra, wracajmy do wieży. Ty wracaj. Ja muszę coś jeszcze odnaleźć, coś bardzo cennego, magiczną zbroję z łusek smoka. Ech, komu w drogę temu czas. To idź, tylko pamiętaj, w kwestii organizacji masz milczeć.